Witajcie, moi kochani. Mam nadzieję, że Wam się dobrze spało, że jesteście ogólnie w dobrych humorach, że Wam zdrowie dopisuje. Będziemy dzisiaj robić coś takiego, wiecie, jak to nazwać, takie przypomnienie trochę dzieciństwa. Każdy z nas, uważam, jest takim dużym dzieckiem i każdy z nas chciałby wrócić mm, do czasu dzieciństwa bez tej takiej beztroski. Nie trzeba było się martwić o wiele rzeczy. A wiecie, bycie dorosłym jest skomplikowane. Ale nie chcę Was zanudzać, mam nadzieję, że Was nie zanudzam. Będziemy robić coś pysznego. Mam nadzieję, że będzie Wam to smakowało. Na następnym e, odcinku, na następnym vlogu chcę z Wami troszkę porozmawiać, troszkę się bliżej poznać, bo ten wstępik taki z tym dentystą to tylko był ten wstępik i więcej tam nic nie było dalej. W związku z tym chcę troszeczkę opowiedzieć o sobie. Więc zaczynamy. Bierzemy się do roboty. Wiecie co, tych składników nie będzie za dużo nam e, potrzebne. I będziemy potrzebować dzisiaj do naszego orzechowego miksu, bo tak będzie się nazywać nasz pyszny przysmak, orzechowy mix. I będziemy potrzebować jednego banana, jedną gałkę lodów waniliowych lub śmietankowych. Ja mam śmietankowe z firmy Grycan, a w Polsce nie wiem, piszcie, ile kosztują te lody w Polsce, bo te lody u nas kosztują pięć pound, czyli pięć funtów. Jestem sama ciekawa, jakie ceny są w Polsce. Dwie, trzy łyżki masła orzechowego, do tego dwie szczypty kurkumy, jedna szklanka mojego ulubionego napoju roślinnego owsianego i do tego wiórki kokosowe. I przystępujemy w takim razie do blendowania. Postawię sobie telefonik tutaj, żebyście wszystko widzieli. Następnym razem kupuję sobie e, właśnie taki jakby, no nie stoliczek, tylko coś właśnie takiego, co podwyższy troszeczkę, e, będzie po prostu wyżej mnie widać, bo tak to muszę się schylać, a tak będzie mi to ułatwiało e, troszeczkę tutaj nagrywanie. Ok, więc tak, bierzemy blendera, nalewamy szklankę napoju roślinnego, czyli dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Cyk, mamy to.
Wylewamy o, do blendera. I teraz tak, będziemy potrzebować jednego banana. Bierzemy jednego banana i wrzucamy do tego napoju roślinnego. Hopsa. A, wiecie co, przepraszam, jak czasami um, mam jakiś problem um, z układaniem niektórych um, słów, ale ostatnio, po prostu tak jak Wam wspomniałam wcześniej, troszkę choruję i muszę jechać natychmiastowo na badania krwi, um, bo coś, mówię, jest nie tak, ale to mówię, nagram osobny odcinek. Dzisiaj jest o czymś smacznym, więc wracam, wracam z powrotem. Ok, czyli tak, mamy napój roślinny, owsiany, mamy tutaj jednego banana i do tego dodajemy trzy, łyż, trzy łyżki masła orzechowego. Trzy łyżki masła orzechowego.
Roztopione.
Tak, tak. Trzy łyżki masła orzechowego, ale my dodamy dwie, no już starczy. Starczą te dwie łychy. Do tego dodajemy dwie szczypty kurkumy. Dwie szczypty kurkumy. Eee, okej. Cyk. Pokażę Wam, jak to ładnie wygląda. O, widzicie? Czy tutaj mamy wszystko? I teraz do tego, Damianek, przytrzymiesz mi telefon, jakbyś mógł? Dzięki, synuś. I teraz do tego jeszcze dodamy... A nie, lody i wiórki kokosowe będą do...
Lody. A moje ulubione jest masło.
Masło orzechowe będą do ozdoby.
Mogę trochę spróbować na łyżkę?
Pewnie, że tak.
Tak. Wezmę sobie inną łyżkę.
Przywitasz się z widzami?
Cześć.
A powiesz chociaż nam, jak się czujesz?
Dobrze.
A za ile dni idziesz do szkoły? Good? Dobre masło orzechowe. A powiesz, kochanie, widzom, za ile idziesz do szkoły? Dni?
Jutro.
Nie, za trzy dni, co? Za trzy dni. Dobra, wiecie co, moi kochani? Za trzy dni? Dobrze mówię, Damian? Za trzy dni, co? I dobra, i teraz to wszystko, papa! Na tableta polecieli trochę chłopaki. No i teraz to miksujemy. To ja sobie tutaj będziemy to miksować na gładki płyn. Okej. Cyk. Cyk, mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, że wszystko jest. Sprawdzam, jest ok. I teraz to miksujemy.
No. Mamy to. Mamy to, mamy to, mamy to. Mamy to. I teraz ładnie tutaj muszę znowu ustawić. Odkręcamy. Uuu. Wiecie co? Ładnie to pachnie ogólnie masłem orzechowym. I nalewamy tutaj do szklaneczki. Chłopaki chcą na dwóch wypić, więc żeby nie było kłótni i awantury, to będzie dla dwóch. O, proszę. Widzicie, jak to ładnie wygląda? Orzechowo, bananowo, kurkumowo. Ok, i teraz, moi kochani, no, najważniejszy gwóźdź programu. Trzeba dać gałkę lodów i wiórki kokosowe. Więc tutaj ładnie cyk, sypiemy, cyk i do tego dodajemy gałkę lodów. O, muszę odkręcić, wiecie, bo jeszcze nie odkręciłam i zapomniałam słomeczek. Mamy słomeczki. To zaraz. I teraz nakładamy lody, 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 lody dla ochłody. Tararara. Nie czuję, jak rymuję. Mm. Wiecie co? Ostatnio... O, jest, mamy to. Wiecie co? Ładnie pachną. I nakładamy sobie normalnie lody. I już wam pokażę, jak to, moi kochani, nakładamy sobie lody. Cyk. I do tego drugiego. Mmm, delicious, normalnie delicious. Już to czuję. Ok. I proszę bardzo, mamy tutaj gotowe, pyszne. Zobaczcie, jak się prezentuje. Nie przedłużajmy, bo zaraz się roztopi. Do tego dajemy słomeczkę. Cyk.
Cyk. I proszę bardzo, mamy to. Pamiętajcie, smak dzieciństwa, które przeniesiecie do najmilszych momentów. Ten deser jest tego wart. Przypomnę Wam składniki. Jeden banan, jedna gałka lodów waniliowych lub śmietankowych, dwie trzy łyżki masła orzechowego, dwie szczypty kurkumy, jedna szklanka napoju roślinnego i wiórki kokosowe. Wszystkie składniki oprócz lodów i wiórków kokosowych miksujemy na gładki płyn. Kładziemy później gałki lodów na ten pyszny musek i posypujemy wiórkami kokosowymi. Smacznego!